Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To, co przed chwilą słyszeliśmy, to były takie wspaniałe ogłoszenia liturgiczne, ogłoszenia, tak zwane anuncjacje głównych świąt, które przed nami są w kalendarzu liturgicznym. Jest to taka pełna radości forma ogłoszenia tych wszystkich uroczystości, zwłaszcza w dzisiejszy dzień, bo dzisiaj jest objawienie Pańskie. W kalendarzu świeckim dzisiejszy dzień też jest zaznaczony na czerwono i nazywa się Trzech Króli, chociaż niektórzy mówili sześciu. Ale skąd w ogóle jest ten pomysł, że króli było trzech? To wzięło się właśnie z Ewangelii, że były trzy dary. Natomiast Ewangelia nazywa te tajemnicze postacie, które przyszły oddać pokłon Chrystusowi, mędrcami. Ale z kolei w Psalmie 71 czytamy, że królowie Tarszisz i wysp przyniosą mu dary. Dzisiaj jest uroczystość objawienia Pańskiego. Dzisiaj Bóg objawił się narodom, objawił się też i nam. Mędrcy uznali Go za Pana i Boga, za kogoś wyjątkowego. Kim jest mędrzec? Mędrzec według Biblii nie ma nic wspólnego z wykształceniem, z jakimiś umiejętnościami takimi intelektualnymi, ale chodzi tutaj o mądrość. Mędrzec to człowiek mądry. I choć prawdopodobnie mędrcy ze wschodu byli oczytani we wszelkie dostępne wówczas księgi, to jednak przede wszystkim według Biblii wykazywali się mądrością, a mądrość według Biblii to jest zawsze pobożność. Nie znajdziemy w Biblii takiego czegoś, że ktoś jest mądry, ale niepobożny. Nie, to nie gra. Człowiek mądry jest jednocześnie człowiekiem pobożnym. A pobożność to jest dążenie do prawdy, dążenie do Boga. Najwyższą prawdą jest Bóg. Powiedział Pan, ja jestem drogą, prawdą i życiem. I te trzy dary my zazwyczaj jeszcze od dzieciństwa kojarzymy jako trzy jakieś konkretne przedmioty. Na jasełkach być może ktoś z nas widział albo brał udział jako aktor, to dzieciom daje się trzy jakieś przedmioty, jakąś tam puszkę, jakieś tam, i że idzie się z trzema darami, złoto, kadzidło i mirrę. Ale pomyślmy dzisiaj troszkę inaczej, że to nie były trzy jakieś przedmioty, trzy artefakty, ale to były trzy substancje, to złoto, kadzidło i mirra. Ewangelia nie podaje ilości tych darów, ani wagi, ani objętości. Więc możemy przypuszczać, że mogło być ich albo bardzo, bardzo dużo, tego złota, kadzidła i mirry, albo wręcz chodziło tylko o jakąś symboliczną ilość. Tego nie wiemy.
A może nie jest to aż takie ważne. Co bardziej ważne jest to, co te trzy dary symbolizują. Złoto symbolizuje królewską godność, bogactwo. W czasach starożytnych, ale również i dzisiaj jest najpewniejszym środkiem płatniczym. Każde rozsądne państwo dba o to, aby mieć jakieś rezerwy w złocie właśnie. Więc złoto może się też kojarzyć z bezpieczeństwem, nie tylko takim finansowym, ale z bezpieczeństwem w ogóle. Skoro złoto jest i dzisiaj środkiem płatniczym, to jakbyśmy się rozejrzeli naokoło siebie, to wszystko można przeliczyć na pieniądze, wszystko można przeliczyć na jakąś wagę złota. Dalej, kadzidło. Nie chodzi o ten sprzęt, który dymi, bo to jest kadzielnica, albo chodzi bardziej o tą substancję, którą wsypuje się na rozżarzone węgle i one wydają ten pachnący dym. Kadzidło jest symbolem bóstwa, tylko Bogu ofiaruje się kadzidło. Dlatego zauważcie, że trzeba być ostrożnym ze stosowaniem kadzidła. To nie jest jakiś tam środek zapachowy w domu, w mieszkaniu. On może pozostać i unosić się w naszych mieszkaniach, ale tylko jako taki efekt końcowy naszej modlitwy. Często jak wchodzi się do kościoła po nieszporach w niedzielne, ciepłe popołudnie, to czuć zapach, że ach, przed chwilą były nieszpory, było wystawienie Najświętszego Sakramentu, Pan Bóg był na ołtarzu i dlatego czujemy teraz kadzidło. W naszych domach też stosujmy pachnące kadzidło, ale żeby to zawsze było jako element dodatkowy do naszej modlitwy. Kadzidło się spala, więc jest kojarzone z tą ofiarą całopalną w Starym Testamencie. Kapłan Zachariasz, ojciec Jana Chrzciciela, doznał objawienia anielskiego właśnie w przybytku pańskim podczas ofiary kadzenia, kiedy rzucał na rozżarzone węgle garście pachnącego kadzidła. Kadzidło więc jest też symbolem kapłaństwa. Składając ten dar, mędrcy uznali i bóstwo Jezusa, ale też i Jego odwieczne, wieczne kapłaństwo. I palące się kadzidło przede wszystkim dociera do nas przez zmysły. Ten dym jest widoczny, ten dym jest wyczuwalny, ale jest nieuchwytny. Też ważny symbol, o tym za chwilę powiemy. No i wreszcie mirra. Mirra kryje w sobie w sumie dwie skrajności. Bo z jednej strony jest środkiem leczniczym, czyli zachowującym od śmierci. Choroba może przecież prowadzić do śmierci. Mirra była starożytnym środkiem leczniczym, uśmierzającym ból, ale z drugiej strony ta sama mirra też służyła do uwiecznienia śmierci, czyli do balsamowania ciał zmarłych.
I ten dar złożony przez mędrców symbolizował i to, że Chrystus umrze prawdziwą śmiercią, ale też to, że zmartwychwstanie. Można więc tak medycznie powiedzieć, że mirra i leczy, i konserwuje ludzkie tkanki. I to jest substancja, która ma bardzo mocny wpływ już na nasze organy wewnętrzne, na nasze ciało. Złoto, kadzidło i mirra. Złoto, na nie można przeliczyć wszystko to, co na zewnątrz nas. Ziemię, budynki, drogi, samochody, wszystko. Kadzidło jest już ulotne. To zmysły zapachu, zmysł widzenia. No i wreszcie mirra, która ma taki mocny wpływ już na nasze wewnętrzne organy, na nasze tkanki naszego ciała. Te trzy dary złożone przez mędrców ukazały, że ten Pan Bóg będzie miał i ma pełne prawo wejść w całe nasze życie. Złoto, kadzidło i mirra to tak naprawdę to są symbole totalnego oddania się Panu Bogu. No bo wyobraźmy sobie, że mędrcom by chodziło tylko o to, żeby no coś tam Panu Jezusowi dać. To by było zbyt mało. To jest głębia symboli. I każdy z nas w swoim życiu ma złoto, kadzidło i mirrę. Każdy z nas ma złoto, kadzidło i mirrę. I tak jak mędrcy ze wschodu, musi je oddać Panu Bogu na wyłączną dyspozycję, bo w ten sposób uznamy, że nowonarodzony Jezus Chrystus jest Panem i Królem Wszechświata, jest Bogiem żywym i prawdziwym, który przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Amen.